Cześć, siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu polecane zestawy komputerowe. Tym razem przyjrzymy się jednostce, o którą prosiliście, czyli komputerowi za cztery tysiące złotych. Wiem, mamy końcówkę sierpnia, więc ten materiał potraktujmy jako propozycję na zarówno końcówkę sierpnia i cały wrzesień, bo myślę, że pod tym kątem nic się nie zmieni. Oglądajcie materiał do końca, aby wszystkiego się dowiedzieć, natomiast teraz lecimy do komputera i zaczynamy omawianie komponentów. Moi drodzy, na sam początek bardzo pragnę Wam podziękować za wszelkie łapy w górę, subskrypcje oraz komentarze pod poprzednimi materiałami. Natomiast teraz lecimy do omawiania komponentów. I na sam pierwszy rzut idzie oczywiście, że procesor. Nie mogło być inaczej. No, w tym budżecie można powiedzieć, że już jesteśmy tak na pograniczu między A M cztery a A M pięć, ale że jesteśmy właśnie na tym pograniczu, to ja wybrałem dla Was A M pięć z racji, że to jest dużo nowsza platforma, obsługująca nowsze standardy oraz zdecydowanie bardziej przyszłościowa i rozwojowa. Najtańszy, sensowny procesor na tą platformę. Jaki? A M D Ryzen pięć siedem tysięcy pięćset F. Przypomnę, ten procesor jest w wersji O M, nie ma chłodzenia, nie ma zintegrowanego układu graficznego z racji, że jest to siedem pięćset F. I ogólnie rzecz biorąc, nadal jest to mega wydajny proc, tym bardziej za tak niewielkie pieniądze. sześćset czterdzieści pięć złotych, moi drodzy, to naprawdę jest malutko. I w niektórych sklepach on jest w ogóle niedostępny, więc pamiętajcie, że żeby go znaleźć i kupić, to nie jest taka prosta rzecz, ale nie musicie, oglądając ten materiał, zbyt daleko szukać, dlatego że w opisie macie linki do wszystkich dzisiaj omawianych komponentów. Na koniec jeszcze napomnę, sześciordzeniowa, dwunastowątkowa jednostka A M pięć, Z R pięć, wszystkie nowe standardy od A M D. Lecimy dalej, płyta główna. I tutaj padło na Gigabyte'a B sześćset pięćdziesiąt Eagle. Płyta dobra, bo A T X-owa płyta z podstawową niezłą sekcją zasilania. Płyta, która ma jeden podstawowy duży atut, czyli trzy złącza M dwa. No i dla mnie to właśnie było coś, co poza ceną oczywiście, co mnie bardzo przekonało do tego Mobaska. Panel wejść-wyjść jest ok, mamy osiem U S B-ków plus U S B C, czyli w sumie dziewięć. Dość podstawową dźwiękówkę, mamy LANa, mamy wyjścia obrazowe, z których nie skorzystamy, bo nasza, nasz procesor nie ma integry. No a do tego oczywiście wszystko, co na tej płycie taki, z takich podstawowych, niezbędnych rzeczy miałoby być, to jest. No, płyta mega budżetowa, ale w swojej budżetowości nie aż taka zła, moi drodzy. Dlatego pod Ryzena siedem pięćset F w zupełności wystarczy, pod coś mocniejszego w przyszłości jak najbardziej. Może nie topowe procesory, ale jakiś Ryzen pięć tysięcy sześćset X, siedem tysięcy siedemset jak najbardziej tutaj może zagościć. sześćset dwadzieścia złotych, petarda cena. Lecimy dalej. Aha, yy, i tak, jeszcze napomnę, wracając na sekundę do płyty. Yy, ta płyta nie ma WIFI. Wiem, że z wielu z Was potrzebuje.
I oczywiście nie opłaca się tutaj dokupować zewnętrznej karty jakiejś Wi-Fi. E, idziemy kompromisem. Bierzemy inną płytę, też ją macie w opisie. Asusa T U F Gaming A sześćset dwadzieścia M plus Wi-Fi. E, ta płyta ma atut taki, że ma Wi-Fi, ale poza tym no raczej nie ma zbytnio atutów. Mamy mniej złącz M dwa, mamy gorszą sekcję, e, gorzej chłodzoną, do tego niższy chipset. No dużo tutaj jest na nie, ale cena też nie jest wygórowana, dlatego proponuję Wam tą płytę, moi drodzy widzowie, jako alternatywę do tamtej. Jeżeli nie możecie podłączyć się do internetu po kablu, pamiętajcie o tym. No, ta płyta ma po prostu Wi-Fi wbudowane. Lecimy dalej do pamięci. Pamięci od Kingstona szesnaście gigabajtów, sześć tysięcy megaherców C L trzydzieści. Tutaj budżetu nie starczyło na trzydzieści dwa gigabajty. No i oczywiście, jeżeli ktoś by chciał na start dorzucić albo pod kątem rozbudowy, to do tego można dopłacić do trzydziestu dwóch gigabajtów, około dwieście, dwieście dwadzieścia złotych trzeba będzie dopłacić do takowych pamięci. Czy warto? Na dzień nagrywania tego materiału nie do końca, bo D D R pięć są dość drogie, ale jeżeli ktoś chce, no to nie będzie to bardzo dużym strzałem w kolano. E, propos dopłacania jeszcze, to czy warto dopłacić do Ryzena pięć tysięcy sześćset albo pięć tysięcy sześćset X? Do Xa totalnie się nie opłaca, do pięć tysięcy sześćset jak cię mogę. Różnica jest dwieście złotych, e, co prawda tam mamy cooler, mm, już boksowy, więc nie będziemy musieli dokupywać tutaj, e, więc ta realnie dopłata będzie mniejsza. Warto dopłacić? Tutaj raczej tak i ma to zdecydowanie większy sens niż do dopłacania do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci RAM. Propos coolera, no to z racji, że nie mamy tutaj nic w zestawie, no to wziąłem Ferę pięć. sto trzydzieści pięć złotych trochę drogo. Myślałem nad Spartanem piątką, nawet w wersji Max za stówkę, tylko jakoś mnie te kurde Spartany nigdy nie przekonywały. No ale jak ktoś chce zaoszczędzić, to można wziąć. Spartan zwykły kosztuje około siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc oszczędzacie względem tego chłodzenia pięćdziesiąt pięć złotych, pięćdziesiąt sześć złotych, więc zawsze to coś, jak ktoś nie może dużo wyjść poza budżet. Dalej, dysk nieśmiertelny Lexar N M siedemset, N M sześćset dwadzieścia, przepraszam, trzy tysiące siedemset dwadzieścia sześć opinii w tym sklepie. No, nie będę tego komentował, to po prostu <laughs> jest dysk, rewelacja, hit sprzedaży. Niejednokrotnie zresztą e, przeze mnie polecany. No i takie dyski, dokładnie ten model, dokładnie w tej pojemności latają w moim serwerze N A S. Kto nie widział, zachęcam do sprawdzenia materiału. Dalej obudowa Silver Monkey X Coffer. Nie miałem tej obudowy co prawda na testy. Jakbyście chcieli testy tej obudowy, to napiszcie w sekcji komentarzy, to postaram się przygotować takowe testy dla Was. Przekonała mnie cena, bo realnie miałem wziąć już Cruxa Waco sprawdzonego, ale tutaj mamy bardzo podobną konstrukcję, kubaturę również, design również. Jest dziesięć złotych tańszy, ale biorąc pod uwagę ostatnie hity od że tak powiem, Silver Monkey, to spodziewam się tutaj kolejnej dobrej obudowy. No i szczerze powiedziawszy, za dwie stówki to naprawdę mamy tutaj do czynienia z niezłą skrzynią, z trzema śmigiełkami podświetlanymi, natomiast nie są one sterowalne. Tutaj jest jeden efekt i z tego przynajmniej co kojarzę. Jeżeli już chodzi o same podświetlenie, to jest ono zmienne wraz z tym, jak szybko się kręcą nasze wentylatory. Mówię tutaj o intensywności, a nie o efekcie. <clears throat> Dalej lecimy do zasilacza i tutaj znowu padło na Endorphin. Velo L pięć sześćset watów, myślę, że sobie tutaj w zupełności poradzi. Jak ktoś chce dorzucić cztery dychy do siedmiuset watowej jednostki, można, nie potrzeba jakoś specjalnie, ale można, nie zaszkodzi. Ten komputer raczej nie będzie jakoś mocno prądożerny, a Velo L pięć to sprawdzona jednostka od naszego rodzimego Endorphi. osiemdziesiąt plus brąz, A T X sześćset watów, niemodularny. Tak, do B P S-u w niedużych pieniądzach, bo za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. No i karty graficzne, moi drodzy, karty graficzne, które będą dwie. I tutaj o dziwo wybór lepszej jest w miarę prosty. Pierwsza z nich to będzie R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti od K F A dwa, wersja One Click O C, osiem gigabajtów. Tak, niestety jest to wersja osiem gigabajtów, nie szesnaście. No cóż zrobić, szesnastka jest dużo, dużo droższa. Przez to jest zdecydowanie nieopłacalna pod kątem zakupowym. tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych za tą kartę. No to jest dużo, to uwierzcie mi, że to jest dużo jak za to G P U. I to jest tylko dla fanów Nvidii i dla tych, którzy grają w gry, które są bardziej nastawione na Nvidię. Tutaj zdecydowanie trzeba sobie jasno to powiedzieć i odpowiedzieć na pytanie, w jakie gry gracie, oraz popatrzeć w testach po prostu, jaka jest wydajność zarówno tej karty od Nvidii, jak i zaraz karty od A M D. No i moim zdaniem to będzie gorsze rozwiązanie, gorszy wybór do tego zestawu komputerowego. A jaki będzie lepszy? Radeon. A jaki dokładnie Radeon? Dokładniej będzie to Radeon R X siedem tysięcy siedemset X T, który kosztuje tysiąc siedemset dwanaście złotych. Najtaniej znalazłem wersję od Gigabyte'a, która nie jest zła, która, moi drodzy, naprawdę jest bardzo dobrą wersją moim zdaniem. No i tutaj mamy dwanaście gigabajtów pamięci V RAM, więc no zdecydowanie lepsza mm, ilość, jak chodzi o gry komputerowe. E, szczerze powiedziawszy, to ta karta zaskakuje. Zaskakuje tym, że oferuje tak wysoką wydajność czystej rasteryzacji w relatywnie tak niskiej cenie. I tutaj no, zdecydowanie bym się skłonił ku Radeonowi. Po prostu jest lepszą kartą w tym budżecie. Do tego minimalnie tańszą, tak, bo te czterdzieści złotych powiedzmy mamy tańszą kartę. I no tyle. No linka do tej karty oczywiście też zostawiam w opisie. Natomiast koszyk trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak się prezentuje koszyk już z chłodzeniem, a po sumowaniu z procesorem cztery tysiące sto czterdzieści cztery złote. Biorąc pod uwagę, że tutaj mamy w koszyku Nvidię, a nie Radeona, bo chciałem to maksymalnie gdzieś tam opierając się na dwóch sklepach poskładać, no to mm, biorąc Radeona, a nie Nvidię, pewnie wyjdzie nam ten zestaw koło cztery tysiące sto złotych, to uważam za naprawdę mega dobrą cenę i tutaj nie ma na czym oszczędzać, nie ma za specjalnie nawet do czego dorzucić, tak jak wam już wcześniej powiedziałem. No ewentualnie wywalić chłodzenie, zadowolić się chwilowo boksem i wziąć Ryzena siedem tysięcy sześćset. No, to jest moje zdanie. Linka do tego koszyka standardowo macie w opisie tego materiału, moi drodzy, więc no, zachęcam was do sprawdzenia po prostu opisu. No i napisania opinii, co sądzicie na temat tego zestawu komputerowego. Może coś ostatnio składaliście, pochwalcie się również, czy to, co składaliście, czy to macie w planach, a może jakieś macie, nie wiem, marzenia komputerowe. Piszcie w sekcji komentarzy, tradycyjnie należą one do was. Z mojej strony to było już na tyle. Jeżeli materiał się podobał, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie po sobie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale wraz z dzwonkiem powiadomień, co by nie minął was kolejne filmy. A ja się z wami żegnam, mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.